Terminarz rozgrywek pierwszej ligi piłki ręcznej mężczyzn ułożył się tak, że rundę rewanżową Spójnia Kardo rozpoczynała od trzech spotkań na własnym parkiecie. Pierwsze dwa z nich Gdynianie zakończyli zwycięstwem i porażką. Trzeci rywal, Wójcik Meble Elbląg, był wyżej sklasyfikowany niż poprzedni dwaj przeciwnicy, ale walcząca o utrzymanie Spójnia, żeby zachować ligowy byt, bardzo potrzebuje zwycięstw i zamierzała powalczyć o komplet punktów. Początek spotkania to dość dobra postawa strzelecka obu zespołów, walka bramka za bramkę oraz wynik długo oscylujący wokół remisu. Po 20 minutach Spójni udało się podwyższyć na 3, a następnie 4 gole przy rezultacie 14-10. Niestety nie zdołała utrzymać tej przewagi i pierwszą połowę wygrała minimalnie 16-15. Druga odsłona rozpoczęła się dla gospodarzy fatalnie. W przeciągu 100 sekund stracili 3 bramki i Marcin Markuszewski poprosił o czas. 10 minut później ekipa z Elbląga prowadziła już różnicą 5 trafień. Gdynianie zdołali opanować nerwy i straty zniwelowali do 2 bramek. Ostatnie 10 minut to dużo niedokładności, strat, niecelnych rzutów i zaledwie 3 gole z obu stron. Dwa z nich rzucił zespół Mebli Wójcik i to on z Trójmiasta wywiózł komplet punktów po zwycięstwie 29-25.
Ten mecz po prostu był brzydki, był po prostu brzydki. No. Nie jestem pewny zadowolony z tego, co widziałem, ale z punktów, które zebraliśmy, ciężko, no, jestem zadowolony, bo jednak to jest ważne.
Spójnia z pewnością mogła pokusić się w tym meczu o zwycięstwo, tym bardziej, że w 23 minucie meczu prowadziła 14-10.
Takich meczy zawsze bardzo szkoda, tym bardziej, że no, ja uważam, że nie byliśmy w dzisiejszym dniu słabszym zespołem. Niestety zabrakło nam trochę doświadczenia, w pewnych momentach wyrachowania przy sytuacjach rzutowych. Ale myślę, że to doświadczenie to niestety zaważyło i troszeczkę brak zmienników. Na tym rozegraniu niestety na razie jeszcze mamy dość duże problemy. No, chłopaki nie wytrzymują całego meczu.
Ostatnie 10 minut z pewnością obfitowało w wielkie emocje, ale ładnej gry było w nich jak na lekarstwo. Z czego to wynikało?
Z nerwowości, bo jeżeli zawodnik za bardzo chce, gra na dwa podania i oddaje rzut, no to jest za krótki czas gry w ataku. Trzeba troszeczkę dłużej pograć, raz, że się skoncentrować troszeczkę, pomyśleć, popatrzeć, natomiast były to po prostu złe podejmowanie w nieodpowiednim momencie decyzje i one powodowały to, że powstał błąd chwytu, błąd podania, no i też rzuty niecelne. No.
Końcówka zdecydowanie tylko i wyłącznie walka. Takie spotkania nie charakteryzują się zazwyczaj tym, że to są ładne spotkania, ładnie, ładnie się gra piłką, tylko walczy się po prostu o każdy centymetr parkietu. Dzisiaj tak walczyliśmy, niestety tak jak wcześniej powiedziałem, zabrakło wyrachowania w pewnych momentach i niestety punkty jadą do Elbląga.
Teraz szczypiornistów Spójni czeka mecz za przysłowiowe 4 punkty. W spotkaniu drużyn z dolnych rejonów tabeli rozgrywek pierwszej ligi w stolicy zmierzą się z AZS-em Uniwersytetu Warszawskiego.